Prze pana, co dzisiaj lepimy?
Dzień dobry, witam. Mam na imię Kalina i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić e, najprostszą i chyba dosyć starą, znaną Wam grę. E, kółko i krzyżyk. Wiecie, ile powinno być pionków e, w kółku i krzyżyku? Wiecie? Najpierw zrobimy pionki. Jedna kuleczka. Lubicie to, wiem, kręcić kulki. Trzeba trenować ręce. Słuchajcie, starajcie się zrobić podobnej wielkości kulki. Różnie to wyjdzie pewnie. Zaraz zobaczymy, jak nam powychodzą. Najwyżej je później dopieścimy, czyli zrobimy tak, żeby były dla nas idealne, takie jak chcemy. Tak, słuchajcie, potrzebna nam jest dzisiaj glina. Będzie potrzebny wałek. Ja mam takie dwa stempelki, ale one nie są konieczne. Można samemu narysować kół, kółko i krzyżyk. Ja ich będę używała, natomiast na początek po prostu spróbujemy zrobić pionki. Mamy tych pionków, ja mam kulek dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dziesięć kulek i spróbuję po prostu robić takie pionki. Ok, słuchajcie, tak wyglądają nasze piony. E, mamy, posegregujemy, mamy dwa, cztery, pięć pionków z iksikiem i pięć z kółeczkiem. Hmm, co teraz? Odłóżmy sobie pionki trochę dalej. O, w ten sposób. Tu będziemy robić planszę. Plansza do o, kółka i krzyżyku, musi, krzy, krzyżyka. Do kółka i krzyżyka, tak? Musi mieć przede wszystkim swoją grubość, ale pamiętajcie o tym, że tu mamy właśnie takie ograniczniki, dzięki którym będziemy wałkować określoną grubość gliny.
Najpierw sobie możemy wygnieść jak największy kawałek, tak, żebyście, słuchajcie, no mamy dosyć duże piony, więc tych pionów ma być raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć. Słuchajcie, ten jeden mamy zapasowy. I musi się nam zmieścić, tak? Jeszcze musimy zrobić pola, zaznaczyć, więc trzeba zrobić dosyć duży, dosyć dużą powierzchnię, wywałkować. Słuchajcie, wałkujcie zawsze od początku do końca. Nie, nie zostawiajcie gdzieś w połowie, bo później się robią takie dziury i doły. Sprawdźcie też zawsze z drugiej strony, jak wygląda wasza, wasz placek. I warto użyć cykliny albo karty do wyrównania powierzchni. Żeby nie była nierówna, żeby nie była nieładna, zrobimy z nią porządek. Hop. Odwrócimy na drugą stronę, jeszcze raz sprawdzimy, wyrównamy pod spodem, żeby nie było zagięć, fałdek. Tak samo z równaniem, słuchajcie, zaczynajcie od rogu i ciągnijcie przez całą długość. O, w ten sposób. Nie zaczynajcie w środku, bo zobaczcie, co się dzieje, tak? Zaczynamy od brzegu i ciągniemy do końca. Ok. Mamy ładną, równą powierzchnię. Teraz musimy zaplanować, jak będziemy układać te, te nasze a, piony. One muszą się mieścić. Jeżeli to ma być gra przenośna, to fajnie by było, żeby one nam nie wypadały, czyli miały swoje miejsce określone, czyli taką jakby wgnie, wnękę. Możemy sobie zaznaczyć mniej więcej, no, przeszkodziło mi to, zaznaczyć mniej więcej, gdzie będzie się kończyła nasza plansza. Hmm. I zabieramy się do zaplanowania tego naszego, naszej planszy. Skoro się tutaj Narysujemy sobie początek. Pamiętajcie o tym, że na glinie można rysować, w związku z tym nie ma konieczności i zmazywać oczywiście. Nie ma konieczności od razu a, wycinania, bo czasem coś może pójść nie tak, i, a możemy to wszystko jeszcze naprawić. Ok, słuchajcie. To jest narysowane tak odręcznie. Możemy oczywiście wziąć o, ekierkę i sprawdzić, czy są pro-, proste kąty, tak? Tu, tu, tu i tu. Jeżeli uznacie, że wszystko już jest w porządku, to dopiero się zabieramy do wycinania. E, można wyci-, wycinać zwykłym nożem, tylko starajcie się wycinać tą końcówką. Oczywiście przy użyciu linijki. Dla mnie linijką może być to narzędzie. Hop, hop, hop. I ostatni. Przesunę piony, bo mnie nieco przeszkadzają. I ostatni. Hop. Słuchajcie, jeżeli chcemy, żeby te pionki były w określonych miejscach i się nie przesuwały, no to musimy zrobić jakieś ograniczenia. To znaczy albo w, zrobić wklęsłe pola, albo zrobić jakieś ramki, które będą trzymały je w odpowiednich miejscach. Ja zrobię ramki. Ten nasz placek jest, zobaczcie, bardzo delikatny. Przy każdym przeniesieniu zmienia ko-, kształt, więc trzeba go delikatnie traktować. Najlepiej odłożyć na jakiś czas w jakieś miejsce, żeby nam troszkę przeschło, ale możemy sobie, zobaczcie, wykorzystać też te plastry, które zostały wcześniej odcięte, bo one są właściwie szerokości naszego zaplanowanego kwadratu. W związku z tym możemy wykorzystać je do zrobienia właśnie linii, takich, które będą trzymały nam piony w planszy, no i pomiędzy również, tak? W pierwszej kolejności chyba warto wyciąć to, co będzie trzymało piony na planszy, na planszy, czyli tą długość, przymierzyć, wyrównać i właściwie zobaczcie, taką fajną, mam nierówną strukturę, znaczy nierówną, nierówną ścianę. Może być to ciekawe, mogę na tym sobie zrobić jakiś wzorek. To może być moja ściana, która ogranicza, żeby nam piony nie spadały. To samo powinnam zrobić z tą ścianą w ten sposób, dołączając ją oczywiście, dbając o to, żeby jedna do drugiej też przylegała, więc trzeba dociąć odpowiednią długość. Hop. Tutaj też jest nierówność, też możemy to wykorzystać do jakiegoś wzoru. Ja wykorzystam kółko i krzyżyk, które później będą po prostu ozdobą. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, może sobie bardzo ładnie dociąć tą ścianę, czyli wykorzystać linijkę i dociąć na taką wysokość, jaka mu odpowiada. Jeżeli to ma być bardzo wąskie, no to trzeba też sprawdzić, czy nam wystarczy materiału na wysokość jednego centymetra, jednego centymetra. Hop. Zobacz. Można oczywiście zostawić taką niską. Chyba mi nie wyszedł równo jeden centymetr, ale taka ścianka też może być taka niska. Hmm. Woda by mi się przydała, ale to mogę sobie jeszcze odstawić. Zanim przykleję, to zrobię też a, wewnętrzne Kratki. Ile my tutaj mamy? czternaście, o prawie czternaście centymetrów. Zobaczymy, jak to wygląda z naszymi. Hop, hop. Czyli tutaj pomiędzy musimy sobie mniej więcej naszkicować. Hop, hop. Mniej więcej naszkicować, jak będzie, jak będą przebiegały linie. Hop, hop. Oj, za mocno przykleiło się. Hop. Dobrze. Mamy linię, mamy kształty. Wiemy już, jak i gdzie mają się pojawić. I albo możemy przykleić, odciąć właśnie takie kawałki i podoklejać w ten sposób. Albo można po prostu wyrolować sobie kawałek gliny, tak, zrobić wałeczek w ten sposób. Pamiętajcie, żeby wałkować nie palcami, tylko środkiem dłoni, bo wtedy mamy rów-, bardziej równy wałeczek. Okej, słuchajcie. Trochę wody posmarować, bo już widzę, że też mi pęka. Jak już tak go mocno wywałkowałam. Gdzie go przykleimy? Tu go dokleimy, dociskamy porządnie. To starczy, tego nie starczy. To sobie może wykorzystamy na inny kawałek. Tu jeszcze wywałkujemy nieco, żeby było dłuższe. Smarujemy, słuchajcie, żeby było porządnie wysmarowane. Zobaczcie, ja wcale nie mam prawie wody, a jednak używam jej i robię z niej szlam.
No zobaczcie, mam dwie linie środkowe dociśnięte. Teraz potrzebne będą mi linie, które przebiegają pomiędzy. Dlatego tego nie wyrzuciłam, bo on się do nam będzie, przyda nam się. Hop. Docinamy. Można oczywiście na siebie założyć, natomiast ja będę docinała i układała, żeby do siebie pasowały. Te miejsce oczywiście można posmarować wodą, jak również elementy doklejane. Porządnie wysmarować, tak żeby się ze sobą świetnie połączyły. Pod koniec każdego etapu można sobie, zobaczcie, wyrównać. Niekoniecznie trzeba używać wody. O, to sobie odłożę. Niekoniecznie trzeba używać wody. Tutaj można dociąć te końcówki. Tylko wilgotnych palcy, które krawędzie będą nam wyrównywały. Właśnie tak. Ja mam takie narzędzie, którym jeszcze tutaj zatrę elementy, żeby ze sobą się połączyły ładnie. Ale równie dobrze można to zrobić palcami, patyczkiem, widelcem, rączką od widelca. Hmm. Mamy gotową planszę. No oczywiście dołączymy do niej boki, jeżeli chcemy. Nie ma takiej potrzeby, ale jeżeli ktoś chce, może dołączyć boki planszy, żeby nie spadały piony. Skrócimy wysokość jednak ścianek.
Mam bardzo wilgotną glinę. Ona, zobaczcie, aż się wygina. Jest bardzo elastyczna. Zawsze możecie sobie takie plastry wywałkować wcześniej. I niech sobie troszkę poleżą, one wtedy stężeją, będzie łatwiej Wam kroić, nie będzie się ciągnęła glina za nożem. No zobaczymy, czy nam tu starczy. Też zrobimy krótką ścianę, znaczy niską. Hop. No, nie wiem, czy nam całość starczy na całość, ale spróbujemy. Doklejamy, docinamy. Z tej strony jest idealnie. Z tej strony warto dotrzeć, docisnąć. I ostatnia ściana. Słuchajcie, ja to robię na oko, ale Wy możecie to swobodnie mierzyć przy użyciu linijki. Proszę bardzo, ostatnia ściana. Można ją lekko naciągnąć, jeżeli jest nie starcza nam, nie za mocno, żeby się nie wygięła, ale delikatnie można ją jeszcze naciągnąć. Co teraz? Słuchajcie, jak mamy takie jakieś podłużne narzędzie, to można delikatnie dobić ściany do naszego przedmiotu. Zawsze, słuchajcie, jak widzicie, że ściana tutaj nie zatarta i pęka, no to trzeba się tym zająć. Nie można tego tak zostawić, bo to oznacza, że się rozejdzie, a jak tylko zacznie schnąć, albo jak wejdzie do pieca i zaczniemy ją wypalać. Słuchajcie, wyrównujemy. Sprawdzimy, czy nasze piony się mieszczą. Ok. Grzegorz, zagrasz ze mną?
Który chcesz? Kółko czy krzyżyk?
Kółko.
Proszę, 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 proszę. Zaczynaj. Tylko nie wkładaj w środek. <laughs> Dawaj, dawaj.
No już. Dziękuję.
<laughs> Wygrałeś! Uuu. Słuchajcie, tym to sposobem można zrobić własne kółko i krzyżyk. I to by było na tyle. Dzisiaj zrobiliśmy grę. Możecie zrobić też takie Scrabble albo e, na przykład e, Story Cubes, jak macie taki pomysł.